Kiedy realizujemy jakikolwiek projekt Pathways, to każdy z nich posiada dwa cele. Jeden cel to jest cel projektu, drugi cel to jest cel mowy. I one zazwyczaj nie są zbieżne. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ celem mowy Aleksandry, celem projektu, właśnie projektu Aleksandry było, żeby przez przynajmniej sześć miesięcy, oczywiście może być dowolnie długo, była ona liderem w organizacji działającej na zasadach wolontariatu. I miała być tym liderem, miała się zademonstrować te swoje umiejętności i potem zdać z nich raport. No i właśnie, w takim razie bezsprzecznie mogę powiedzieć, że jest tutaj zrealizowanie celu projektu, ponieważ Aleksandra to dokładnie zrobiła. Natomiast, i o tym ja nie powiedziałam, ponieważ sama dopiero przeczytałam <laughs> informację o tym projekcie, bo nie była, nie miałam być oceniającą, celem mowy jest podzielić się po prostu doświadczeniami z bycia tymże liderem. To pokazanie jakichś aspektów tego bycia liderem. To nie musiało być po prostu raport z tego, jak to było. Między innymi jednym z punktów jest ewaluacja trzysta sześćdziesiąt. I mam wrażenie, że tutaj w tejże mowie było bardzo dużo tego elementu. Ale o co mi chodzi? Kiedy przygotowujemy projekt tego typu, mowę tego typu, to warto jest pamiętać o publiczności, ponieważ to była mowa zdecydowanie informacyjna i jednym z większych problemów w mowie informacyjnej jest przeładowanie informacjami. I tutaj było bardzo dużo informacji, tutaj było aż gęsto od informacji. Na tej prezentacji slajdy aż się uginały. Ale ile tak naprawdę my jako publiczność jesteśmy w stanie zapamiętać, kiedy ich jest aż tak bardzo dużo. Więc chciałabym zwrócić waszą uwagę. Aleksandra, co, co zrobiła fantastycznie? No ona walczyła na gruncie tej mowy informacyjnej, żeby utrzymać naszą uwagę, żeby te informacje przekazać jak najbardziej strawialnie, prawda? Bo rzeczywiście na przykład prezentacja była przepiękna. Postawa Aleksandry fantastyczna. Utrzymywanie kontaktu z nami i rzucanie jakichś anegdotek, czy na przykład zdjęcia na końcu, to wszystko było bardzo dobrym zabiegiem. Ale czego mi zabrakło, to takiego uwzględnienia nas. Ponownie tej takiej świadomości widowni, tego, że jak my tu siedzimy, to my nie zapamiętamy tych wszystkich cech, ale gdyby na przykład Aleksandra wybrała trzy cechy z nich wszystkich i podała do każdej z nich jakiś przykład, prawdopodobnie bylibyśmy w stanie dużo więcej powiedzieć, zapamiętać i no po prostu pamiętajmy o tym.
Projekt to nie jest to samo co mowa. Aleksandro, gratuluję Ci zrealizowania projektu. Czekam na więcej.